Radio Starogard 89,8 FM.
Radio Starogard 89,8. Moimi gośćmi są dzisiaj Jagoda i Wojciech Kulikowscy ze sklepu Zoogoldi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj rozmawiamy o karmach, czyli dowiemy się, jaką karmę wybrać, jak zmienić karmę, no i oczywiście też odwieczne pytanie, sucha, mokra oraz przekąski. Koniecznie zostańcie z nami.
Radio Starogard 89,8 FM.
Radio Starogard 89,8. Moimi gośćmi są Jagoda i Wojciech Kulikowscy ze sklepu Zoogoldi. Wracamy z psem, czy z hodowli, czy ze schroniska, wszystko jedno. I pierwsze pytanie często pojawia się takie, czym psa karmić?
Na początku tym, czym był karmiony w schronisku bądź w hodowli.
I dostaniemy bez problemu taką informację.
Informacje dostaniemy na pewno, podejrzewam. Hodowcy często też dają wyprawki, tak? Więc piesek dostaje tam kilogram, 2, 3 karmy, którą jadł dotychczas, dostaje ją do domu.
Mhm.
W schronisku pewnie jest podobnie, bądź dostają po prostu nazwę i są skierowani właściciele do danego sklepu, gdzie mogą tą karmę kupić.
No i później co dalej? Powinniśmy jednak się sugerować i dalej tą karmą karmić, czy jednak zmienić?
Już mówię, to znaczy musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jesteśmy zadowoleni z tego, co zaproponowano w poprzednim miejscu pobytu pieska, jeśli chodzi o żywienie.
I na jaką?
Jeżeli jesteśmy zadowoleni i to pożywienie spełnia wszystkie nasze wymagania, to zostawmy tak, jak jest, nie mieszajmy. Ale jeżeli chcemy karmić w inny sposób, to pamiętajmy, najważniejsza rzecz, że zmieniamy w ciągu 7 do 14 dni, zmieniamy na zasadzie zmiany proporcji, czyli dotychczasowa karma na początku w ilości 3/4, 1/4 karmy nowej. Po paru dniach, widząc, że piesek dobrze się załatwia, nie ma żadnych problemów, stopniowo coraz mniej tej karmy, która była dotychczas, coraz więcej karmy, którą wybraliśmy jako następną.
Radio Starogard 89,8, zostańcie z nami. Za chwilę odpowiemy Wam na pytanie, jaką suchą karmę wybrać.
Radio Starogard 89,8 FM.
Radio Starogard 89,8. Moimi gośćmi są Jagoda i Wojciech Kulikowscy ze sklepu Zoogoldi. Zdecydowaliśmy się, że naszego psa będziemy karmić karmą suchą. Jak ją wybrać? Na co zwracać uwagę? I z marketu, czy ze sklepu specjalistycznego, a może z internetu?
Uważam, że najlepiej ze sklepu zoologicznego, ale z takiego, gdzie personel sklepu potrafi nam doradzić, gdzie asortyment danego sklepu spełni nasze wymagania odnośnie danego produktu.
Mhm.
Podstawą jest mięso w karmie.
Czyli czym więcej, tym lepiej.
Jeżeli my zdecydujemy się, że chcemy karmić psa karmą suchą o dużej zawartości mięsa, to ta karma powinna około tych 60% co najmniej mieć, jeżeli tu mówimy o takiej ilości średniej.
A jak taka karma powinna wyglądać? Bo na rynku mamy różne karmy. Część jest taka, że mamy wszystko w jednym kolorze, ale są też, że widzimy tam i marcheweczki, i groszki, i różne takie.
To znaczy, najważniejsza rzecz, czytajmy etykiety, a drugie, jak powinna wyglądać, pytał pan. Według mnie nie powinna to być karma kolorowa, gdyż to, co my uważamy za groszek lub jakieś warzywko inne, najczęściej jest barwnikiem, tak? I widać to na oko, jak spojrzymy na taką karmę, to we większości widać, że to jest barwnik. Czyli ja unikałbym karm barwionych i bardzo brałbym pod uwagę etykietę, czyli według mnie najlepiej wybrać karmę bez glutenu pszenicznego oraz, tak jak tu mówiła,
Bo pies nie powinien, tak? Zbóż raczej.
tak, no bo to nie jest zwierzę, które ma odżywiać się zbożami, tak? Określona ilość mięsa plus unikajmy, to znaczy tak, ziemniaki jako bataty występują w karmach, one są odpowiednio przetworzone.
A ziemniaki? Mhm.
Natomiast oczywiście wielu starszych szczególnie ludzi powie nam, że kiedyś pies jadł same ziemniaki i świetnie się czuł, nie?
Mhm.
Ale ja mam wtedy do nich pytanie, do tych ludzi 20-30 lat temu, skąd wiedzą, że się dobrze czuł, ile razy odwiedzili z nim lekarza weterynarii, tak? I szczególnie gdy psy były na dworze, czy widzieli, co się tak do końca z nimi dzieje. Oczywiście niektórzy widzieli, niektórzy nie, tak? Także ziemniaki raczej nie. I taka zasada naczelna, jeżeli ustawimy pieska na danej karmie czy na danym sposobie żywienia, nie kombinujmy. Wszystko co nowe, jakaś nagródka, cokolwiek, wprowadzajmy bardzo powolutku. Nie może być tak, co ja nieraz słyszę. Piesek wczoraj, mówią mi ludzie, że piesek wczoraj miał biegunkę. Ale jak się dopytam, to zjadł pół kilo smakołyków, bo mu smakowały, nie? Wszystko z umiarem. Pewnie tak jak małym dzieciom, bardziej znam się na psach, ale pewnie jest to podobnie.
A proszę powiedzieć, właśnie, mówiliśmy mięso, ale właśnie, bo widziałem, na rynku mamy wszystko. Renifery, kaczki, kurczaki, mamy też łososie, tuńczyki. Więcej wyboru niż dla ludzi często. I właśnie ryby właśnie, czy takie jakieś bardziej egzotyczne mięsa szukać, czy to nie ma znaczenia?
To znaczy znaczenie jest, różnica może między tymi mięsami jest taka, że są to mięsa, które są, że tak powiem, cięższe i lżejsze, tak, dla układu pokarmowego.
Mhm.
Ryba zawsze będzie łatwiej strawnym mięsem, jest lżejsza, tak samo jak mięso jagnięciny, cielęciny, wołowina, wieprzowina, już są to mięsa bardziej tłuste, które jednak troszkę dłużej są trawione, ale są też bardzo często jednym z głównych składników karm suchych. Kurczak również jest bardzo popularny, kurczak jest mięsem białym, więc też jest lżejszy od mięs czerwonych. Renifer owszem zdarza się bardzo często, jak już tak powiedziałeś, w karmach mokrych jest Mięso renifera, często też jest to dziczyzna, w karmach suchych są karmy o smaku jelenia.
Mhm.
Jeżeli mógłbym jeszcze dodać od siebie. Pamiętajmy przy rasach czy pieskach wrażliwych na uczulenia, jest takich kilka czy kilkanaście ras. Dobrze jest, jak od początku wprowadzimy karmę bezpieczną. Po co czekać na tą rzekomą alergię, tak? Wprowadźmy od początku, jeżeli z hodowli przyjedzie, dajmy na to, na łososiu, na karmie bezglutenowej z łososiem, to żywmy tak. Było tam dobrze, niech u nas jest dobrze. Jeżeli mamy tą rasę taką uznaną za troszeczkę wrażliwą na to pożywienie, to właśnie wprowadźmy jagnięcinkę, rybkę i nie kombinujmy, bo ja też ze swoimi zwierzętami nieraz z dobroci serca kombinuję i potem niestety jest bieguneczka i zaczyna się problem.
Zostańcie z nami. Moimi gośćmi są Jagoda i Wojciech Kuligowscy ze sklepu Zoogoldi. Za chwilę powiemy Wam, czy warto wybrać karmę suchą, czy karmę mokrą. Zostańcie z nami.
Radio Starogard 89,8 FM.
Radio Starogard 89,8. Moimi gośćmi są Jagoda i Wojciech Kuligowscy ze sklepu Zoogoldi. No właśnie, wiemy już jak wybrać karmę suchą, a teraz pytanie, czy może jednak mokra?
To znaczy, z mojego doświadczenia, po również różnych takich nieciekawych lekko przypadkach żywieniowych, ja uznaję tak, jeżeli wprowadziłem na przykład daną karmę suchą, piesek się idealnie czuje, dobrze się załatwia, nie ma spraw skórnych, jest wszystko super, to jeżeli chcę do tej suchej karmy z przypływu miłości wprowadzić cokolwiek innego, czy to karmę mokrą, no to bardzo powoli, tak? I pamiętajmy, odejmijmy jakiś tam procent tej suchej karmy, dając karmę mokrą, bo jeżeli będziemy tak, określoną dawkę karmy suchej, za chwilę karmę mokrą, do tego jakieś smakołyki, no to może się okazać, że nasz piesek troszeczkę zacznie nam tyć, a wtedy zadajemy sobie pytanie od czego? Od za dużego posiłku, tak?
No właśnie, ale może jeszcze coś innego. A może należałoby dla psa gotować?
Tak, można. Są osoby, które gotują. Zazwyczaj jest to kurczak, makaron, ryż, do tego są to warzywa.
No ale makaron to zboża. A mówiliśmy, że nie chcemy zbóż.
Tak. Makaron owszem, ale są też szeroko dostępne makarony bezglutenowe i osoby, nie każdy, tak, głównie chodzi o gluten, bo nie każdy pies na pszenicę jest uczulony, nie każdemu psu ten gluten szkodzi.
Aha, bo to o gluten chodzi głównie, tak? Mhm.
Na jelita głównie. Chodzi tu o wypełniacz, tak?
Mhm.
Oczywiście do takiego pokarmu gotowanego nie dodajemy żadnych kostek rosołowych, magii, soli, pieprzu.
A to przecież będzie niedobre.
Dla nas byłoby niedobre.
Okej.
Psu każda przyprawa, pieprz, sól, papryka bardzo obciąża układ trawienny. Po dłuższym takim trawieniu może dojść do problemów z trzustką, z wątrobą, z jelitami, zapalenie żołądka.
Zdarza się tak, nie mówię, że przy każdym psie, ale część psów, które przez długo są karmione w ten sposób, że dostają, no najczęściej są to jakieś resztki z obiadu, jest to ich główny posiłek, no dochodzi do tego.
Czyli resztki z obiadu nie.
To znaczy,
Nie. I tak samo, jeżeli już sami gotujemy, nie przyprawiajmy tego. Niech to się gotuje w rosole, w sosie własnym, że tak powiem, i nic ponadto.
dodam właśnie, że tu nie chodzi o resztki z obiadu, bo resztkami karmiliśmy inne zwierzęta, czyli świnki. Natomiast naszym pieskom, jeżeli chcemy gotować, to jeżeli mogę tak powiedzieć, ja nie mam nic przeciwko. Tylko musimy odpowiednio zbilansować tą dietę. Odpowiednia ilość makaroników, warzywek i odpowiednia ilość mięsa, bo gotowanie nie polega na wrzuceniu, nie wiem, pół kilo makaronu i dwa korpusy. I to jest żywienie naturalne? Nie. Musimy tą dietę też opracować, czyli 1/3 warzywko, 1/3 mięsko i powiedzmy jakiś makaronik. A i pamiętajmy, szczególnie przy rasach olbrzymich, jeżeli bierzemy szczeniaka wielkiej rasy i chcemy mu gotować, to musimy pamiętać o fosforanie wapnia, o glukozaminie, chondroitynie. To żywienie takie naturalne, powiedzmy, my musimy bardzo suplementować i zwracać uwagę, czy nie zaczynają się krzywizny, czyli nie zaczyna nam piesek krzywić przednich łapek jak u jednego z aktorów, Charlie Chaplina, jeżeli tak mogę powiedzieć, na boki. Czy nasz piesek nie trzęsie przednimi łapkami w trakcie wzrostu. Wtedy musimy wiedzieć, ile i jak wykonać tą suplementację.
Ale jest jakiś złoty środek? Sucha, mokra czy gotowanie? Czy to każdy sposób może być dobry?
Przez swoje dwudziestoparoletnie żywienie i to w hodowli, i swoich zwierząt, których mam troszeczkę już po zakończeniu hodowli, karmiłem różnie. Oczywiście z racji tego, co robimy, powinienem zachwalać tylko i wyłącznie karmy, tak? Ale nie będę stronniczy. Gotowałem też, tylko w odpowiedni sposób. I długość życia moich czworonogów, zaznaczam, przy ugotowaniu wykonaniu proporcjonalnej diety była taka sama jak przy karmach, tak? Żyły długo i szczęśliwie. Także nie widziałem naprawdę różnicy. Oczywiście unikałem karm marketowych, bezmięsnych, kolorowanych, tak? Co jednak wpływa negatywnie na przewód pokarmowy.
Zostańcie z nami, za chwilę wracamy do rozmowy. Słuchajcie Radia Starogard 89,8 FM.
Radio Starogard 89,8 FM.
Radio Starogard 89,8 FM. Moimi gośćmi są Jagoda i Wojciech Kuligowscy ze sklepu Zoogoldi i wiemy już, jak psa karmić, ale też dla każdego z właścicieli ważna kwestia, jakie nagrody, jakie smakołyki wybierać, czym się kierować i jak dużo, jak często możemy je podawać.
Wybór jest ogromny. Wybór przysmaków dla psów jest ogromny. Branża zoologiczna cały czas się rozwija. Producenci co chwilę proponują coś nowego.
Są przeróżne smakołyki. Są to smakołyki mięsne, które mają 100% mięsa, na przykład filet z karczki, z kurczaka. Są też przysmaki, które wyglądem przypominają karmę, ale mają na przykład 80 czy nawet 100% mięsa, krokiety o różnej wielkości, w różnych kształtach. W naszym sklepie mamy serduszka, kostki, suszone szprotki. No naprawdę mogłabym siedzieć i o samych przysmakach opowiadać przez 2 godziny.
Mhm.
Wszystko też zależy od naszych środków, tak? Ile na to chcemy przeznaczyć. Są przysmaki tańsze, droższe, są to też przysmaki naturalne, bo są to też kości preparowane z wapniem, wędzone, tchawice, żwacze.
Ale generalnie nie za dużo, tak?
Nie za dużo, wszystko z umiarem i tak jak teść już mówił, musimy to zbilansować. Część pokarmu odjąć w momencie, kiedy pies dostaje przysmaki, musi się to równoważyć z porcją karmy, którą zjada w ciągu dnia, żeby tak jak też już mój teść powiedział przedtem, nie doszło do nadwagi, bo potem znowu jest problem, bo musimy z przysmaków zejść, musimy zmienić znów karmę na light, która ma tak, bo tam już
A pies nieszczęśliwy, bo zawsze miał, a teraz nie ma.
Niechętnie je i jest poszkodowany, tak?
zbilansowana ilość tłuszczu, białka w karmie, pies już to wyczuwa.
Zostańcie z nami, za chwilę wracamy do rozmowy. Słuchajcie Radia Starogard 89,8 FM.
Radio Starogard 89,8 FM.
Radio Starogard 89,8. Dzisiaj rozmawialiśmy o karmieniu psów. Moimi gośćmi byli Jagoda i Wojciech Kulikowscy ze sklepu Zoogoldi, czyli podsumowując, nieważne czy karma sucha, mokra, czy gotujemy, ważne, żeby była zbilansowana, nie była to najtańsza. Tak, dobrze mówię?
Tak, i żeby podstawą karmy musi być mięso na pierwszym miejscu składy każdej karmy, nie zboże, nie makaron, nie ryż i inne wypełniacze.
I co za dużo, to niezdrowo, czyli po prostu wszystko z umiarem, czyli żeby psa nie przekarmiać.
Dokładnie.
Święta prawda, panie redaktorze, tak powinno być.
Zostańcie z nami, do usłyszenia za tydzień.
Radio Starogard 89,8 FM.